Ale dziura. Uwaga!
Hej, tu Miłosz, witam Was na moim kanale. A w dzisiejszym odcinku do bazy ścieżek wlatują dwa nowe zjazdy. Klasyczny szlak i znajdująca się nieopodal traska. W tym tygodniu odwiedzamy Beskid Żywiecki, a relacja dotyczy niebieskiego szlaku granicznego z Pilska. Co ciekawe, jest to pierwsze moje nagranie na tym kanale z tego rejonu, mimo tego, że jest to najczęściej odwiedzany przeze mnie szczyt w tym kraju. Bo bywały lata, że gdzie po i 20-30 razy się tu wyprawialiśmy. Ale wszystko zawsze na desce, ewentualnie z buta. Jakoś w tej kwestii, czyli enduro, nigdy nie myślałem o Pilsku jako ciekawym miejscu do odwiedzenia. Co jest co najmniej dziwne, bo zjazdów jest kilka i są naprawdę spoko. Ale wiecie, to chyba już jakoś tak jest, że gdy człowiek spędza tu całą zimę, to potem na rower szuka atrakcji gdzie indziej. Ale sprawiedliwości stało się zadość i dziś wlatuje nagranie z niebieskiego szlaku. Przygodę z tym zjazdem możemy zacząć na dwa sposoby. Najłatwiejszym jest start wyciągiem krzesełkowym z parkingu Korbielów na polanę Markowe Szczawiny i stamtąd wypych na szczyt. Całość powinna zająć jakieś 1,5 godziny, plus drugie tyle na zdjęcia, podniecanie się widoczkami i piwo w schronisku na Miziowej. Alternatywną drogą na start może być start z przejścia granicznego przy Słowacji i podjazd z elementami wypychu od razu niebieskim. Plus jest taki, że można zobaczyć, po czym przyjdzie nam jechać. Ale tracimy wtedy wyciąg, no i trochę nudy po tym samym w obie strony. Sam szlak swym charakterem bardzo przypomina mi całą resztę Żywieckiego. Prawie w całości jedziemy technicznym singlem. Sporo tu korzeni i kamieni. Są też konkretne rockgardeny. I niestety raczej ciężko się tu rozpędzić. W przeciwieństwie jednak do pozostałych, a zwłaszcza tych z okolic Romanki, mało tu zakrętów. To znaczy zjazd ciągle gdzieś się wije, ale te profile są raczej łagodne i z grubsza jedziemy w jednym kierunku. Jest za to dużo technicznych ciekawostek, więc nie ma nudy.
Miejsce to potrafi być oblegane przez piechurów, więc lepiej wybrać się poza godzinami szczytu, czyli wcześniej bądź później. Chociaż czerwonego ze Skrzycznego do Buczkowic to chyba i tak nic nie przebije, więc tego się nie bójcie. Dobra, to w zasadzie byłoby tyle, jeśli chodzi o dzisiejszy szlak. Jak ktoś lubi takie techniczne enduro, to na bank mu się spodoba. Natomiast przeciwieństwem takiego klimatu jest drugi z dzisiejszych zjazdów. Po powrocie z wycieczki na szlaki spotykają się zresztą moje gromady i klasycznie haratamy traski. Tym razem z racji relatywnie bliskiego położenia padło na Driftera. Traskę tę znajdziemy w miejscowości Świnna po drodze na Pilsko, jakieś 15 minut od Korbielowa. Drifter z pozoru przypomina wszystkie inne beskidzkie single, ale ma w sobie coś takiego nietypowego. Brak mi niestety w tej chwili dobrego porównania. Na myśl przychodzi głównie trasa Partyzantka, swoją drogą mega fajna. A chodzi mi przede wszystkim o to, że jest tu masa nawrotów i fragmentów o negatywnym nachyleniu. Także na drifterze jeździmy albo po trawersie, albo gdzieś kręcimy między drzewami. Ale traska jest bardzo spoko, dobrze się na niej bawiłem. Mogę powiedzieć, że była swego rodzaju uzupełnieniem tej górskiej wycieczki, bo po prostu trochę przypominała takie górskie szlaki. Zresztą zobaczycie to za chwilę sami.
Dobrze, że tu mokro nie jest.
Dobra, myślę, że to tyle w kwestii opisu dzisiejszych tras. Przejdźmy teraz do części z przejazdami. Na pierwszy ogień leci tytułowe Pilsko. By rozpocząć zjazd, mamy tak naprawdę dwie opcje. Jedna bardziej intuicyjna, ale mniej ciekawa. To prosto ze szczytu, ale start jest średnio pasjonujący. A dodatkowo raptem po 200 metrach musimy zejść z roweru i znieść jeden trudny fragment. Alternatywą do tego byłby start czerwonym szlakiem z Miziowej. Wtedy wydłużamy cały zjazd o parę kilometrów i dorzucamy naprawdę klimatyczny trawers w starym sosnowym lesie. Niestety przynajmniej w połowie kręcimy tu pod górkę. Ale przewyższenia są niewielkie, a szlak ciekawy. Także coś mi mówi, że większość ludzi wybiera właśnie tą opcję mimo wszystko. Zamiast od razu jechać ze szczytu w dół, jak ja zresztą zrobiłem.
I jedziemy. Jakby co, po drodze mnie znajdziesz.
Jezu, hamulec to z loterii się wyjechał. Ale nie narzekamy, jedziemy. Już go przegrzeję, to troszkę zaskoczy. Nie widać, ale tu też stromo jest. Nóżki już bolą. No to idziemy.
Jadę? To dzisiaj chyba nie najgorszy mecz dzień na rowerze, bo może tak wieczór. Pasażer jadę, nie wiem, co się dzieje. Nie umiem tego uzasadnić ostatnio. Cały dzień tak nie było. Hej. A tutaj ciekawego? Zamyczki znowu. To jest stromo. I luźno. I nachylenie jest jednostajne, więc ciągnie w dół, cały czas człowiek napędza. Więc trzeba hamować. Sorry, ginę tu. Musicie słuchać hałasu. Dobra. Dalej kamienie. Hej, dziękuję. Spróbuję tędy. Ostrożnie. Dziękuję bardzo. Dzięki wielkie. O, dzień dobry. Dziękuję jeszcze raz bardzo.
O nie, trudno. Nie, ale trzeba zajrzeć najpierw, bo to ryzyko jest za duże, lepiej wziąć coś gdzieś się pakować. Szybciej, łatwiej. <laughs> Najstarsza prawda, ale... No, może nie będę tego stosował zawsze.
Dobra, w sumie myślę, że warto jeszcze jedną rzecz zaznaczyć. Gdy rozpoczynamy podróż w Korbielowie, to na koniec zjazdu niebieskim trzeba wrócić jeszcze z przejścia granicznego do auta, więc na koniec pozostaje nam jeszcze z 15-minutowy zjazd drogą na parking. Na szczęście w całości w dół.
Hej!
Szkoda tylko, że nie ma żadnego szutru, by ogarnąć się ten teren jakoś, by ogarnąć ten odcinek jakoś w terenie.
Wielkie dzięki!
Chyba że jest, a ja o nim nie wiem, więc wtedy proszę o informację. Dobra, tu kończymy przygodę z niebieskim i przenosimy się na szczyt góry Łyski, z której leci Drifter, drugi z dzisiejszych zjazdów. Za sterami kamery dla odmiany mój ziom Maciek Zembal. Wiem, że ma tu wielu fanów na tym kanale, zresztą w tym mnie samego, bo jeździ naprawdę przekozacko. Więc miłego oglądania. Zostawiam was z Maćkiem i bierzemy się za Driftera.
<laughs> Szelki mi się rozpięły.
Co się stało?
<laughs> Miłosz, jak ty mnie zapiąłeś? O, spoko, trzeba było jechać.
Chyba. Albo nie. Uwaga! <laughs> W prawo? Chyba w prawo. Kurde, ale ciasno. Ale dziura. A tędy? Tu? No chyba tu. O kurde. Dobrze, że tu mokro nie jest. Hulajnoga.
No właśnie. Jak to tak? Że tu?
Dobra, to by było wszystko na dziś. Dzięki za uwagę i widzimy się niebawem w kolejnych odcinkach z następnymi ciekawymi zjazdami. Pozdro.
No nieźle.